Stacja 11. Jezus przybity do krzyża.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jezus, wszechmocny Bóg, a jednocześnie człowiek, który wie, że przed nim cierpienie i konanie na krzyżu. Po ludzku się boi, ale nie ucieka z drogi wyznaczonej przez Ojca. W naszym życiu też zdarzają się chwile, gdy czujemy strach lub cierpimy. Boimy się podążyć drogą wymagającą poświęceń, a nasze serce przepełniają przeróżne obawy. Spójrzmy wtedy na Jezusa. On nas zrozumie i jako Zbawiciel pocieszy.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.